Idziemy.
Dobrze, e, idziecie.
Z Winchesterem na plecach ze
Wszyscy idziecie czujnie, czy tylko Boruwa idzie czujnie?
Wszyscy idą czujnie.
Majku, idziesz.
E,
No. Wiesz, na kucka, obracając się co chwilę.
Pamiętasz, to, pamiętaj to Neuroshima.
to w takim razie ja poproszę od was problematyczne testy. E, znaczy tak, od, bo, od Borówy poproszę problematyczny test czujności, a od e, Kanubana i od Francisa trudny.
Dobra, zdałem spokojnie.
Nie, nie działa mi klawiatura! Fuck! Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę. <laughs> Musi mi klawiatura zaskoczyć.
Ale to co mam rzucić? Eee...
trzy D dwadzieścia. Musicie chwilę poczekać, bo mi nie działa klawiatura. Proszę bardzo. Kur... Nie pierdol.
Okej, no to w takim razie Francis nie zdał. A Boruwa...
John nie zdał.
John...
Nie zdał.
Sprawdźmy, sprawdźmy.
Czujność mam na jednym.
Nie zdał.
Kur... Zakichane staty.
Za czujność. Po co?
No bo na zero na pierwszym.
E, więc e, spada wam na głowy e, z kratki w suficie
Ej, ale ja zdałem.
pajączek, pajączek ze świecącym odwłokiem. To, że zdałeś, Poliwus, u, uprawnia cię do wykonania rzutu na zręczność celem określenia twojej inicjatywy.
Naprawdę aż tak źle?
Nie. Tak. No, zdał. I to ma bardzo ładną inicjatywę nawet.
Ja, to jest moja inicjatywa.
Fuck. Mamy przesrane.
Już włączam. O ja!
Mamy... Mamy... Musisz wyrzucić jedynki. Wow! Panowie, miło się z wami grało. No dawaj, Grudi.
Więc jesteś zaskoczony. Spada ci na głowę pajączek i gryzie cię w kręgosłup. Przez chwilę czujesz takie tępe ugryzienie, a po chwili narasta w tobie wściekłość. Rozsadza ci flaki. Po prostu przed oczyma robi ci się czerwono. I teraz zdaj trudny test kondycji. A ponieważ nie masz kondycji, on będzie w pewnym momencie bardzo trudny.
O kur...
Bardzo trudny to sześć i mniej, o kurde.
Nie mam cztery i mniej.
O ja.
Teraz albo będziesz się powstrzymywał, albo rozwalisz nas. Ej, Rudi, takie pytanie. Jak wszyscy wpadniemy w szał, zaczniemy się w siebie napierdzielać?
Ale, ale to, to Johna walnęło, nie, nie ciebie, KanuBan.
A co?
Johna uderzyło.
Aha.
Co walnęło?
Nie, myślałem, że to mnie. To ty, Boruwa, możesz rzucać, bo ciebie dziabnęło.
Aha, myślałem, że to do... Co? Ja mam rzucać na kondycję?
Tak, bardzo trudny, z budowy.
To cztery i mniej, Borówka. Powodzenia.
Wow! Merry Christmas!
Więc dziękuję, przez najbliższe pięć tur przejmuję władzę nad twoją postacią. Wchodzisz w tryb berserkera, czyli nie zwracasz uwagi na przyjmowane obrażenia, a także w tryb furia, który dodaje plus dwa do twojej zręczności, dając ci umiejętności bojowe.
O kurwa. To jakiś robot teraz będzie.
Czyli teraz tak.
Battle system activated! Die enemies! Jeb, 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 jeb. Dosłownie.
W jakim szyku szliście? Kto był pierwszy, kto drugi, kto trzeci?
No ja szłem pierwszy, Mike na końcu, a Poliwus, znaczy się Francis, KanuBan
Ja na końcu.
Hanuban.
w środku, tak.
Tak? Tak było?
No, niechaj tak będzie.
W takim razie KanuBan to ciebie atakuje John. A określmy może inicjatywkę.
Oj, to mogłem zrobić inaczej.
Mhm.
No wyrzucaj Poliwus, tylko mnie nie zabij, proszę. Znaczy no zresztą możesz mnie zabić nawet, masz prawo teraz.
Ale ty jesteś niewrażliwy na obrażenia, więc cię raczej ciężko będzie zabić.
No.
Muszę przez pięć rund spierdalać jak najdalej, krótko mówiąc.
No. Albo weź mnie zwiąż... O kur...
O ja.
Albo weź mnie zwiąż. A nie, już nic nie zrobisz. Ej, d, d,
Jakie trzy D trzydzieści, trzy D dwadzieścia, łosiu?
Wow. To na inicjatywę też tak rzucałem, lol.
Lol, brawo. O, jeszcze lepiej.
<laughs>
Okej. No to w takim razie Boruwa jest pierwszy, potem jesteś ty. Francis, jako że został zaskoczony przez pierwsze dwie tury, w ogóle jego nie będzie dotyczyć walka. Rzucamy trzy K dwadzieścia na walkę wręcz.
Uciekaj po prostu, Majku, i tyle. <laughs>
Boruwa ma inicjatywę.
Aha, to ja mam zrzucać, tak?
Nie, ja rzucam za ciebie, a Poliwus rzuca za siebie.
No, no to co kurwa.
Walkę wręcz.
Boże. Jestem psycholem! <laughs> Sorry. Dawaj, Poliwus. Poliwus.
No ja chcę uciec.
Nie możesz.
Ho, ho, ho.
Oho!
Ho, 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 Mikołaju.
Dobra. E, walka wręcz działa w ten sposób, że bierzesz, rzucasz najpierw kośćmi, a potem decydujesz, na co je przeznaczasz. E, możesz zdecydować na jeden cios podwójny, jeden pojedynczy, jeden potrójny lub trzy pojedyncze. Przy czym jeżeli postawisz cios, przed którym przeciwnik nie będzie mógł się obronić, to on przejmuje inicjatywę.
Hey, wake up.
W chwili obecnej to John oszalały ma inicjatywę, e, ponieważ wstrzyknięto mu zielonego gluta w, we flaki. Masz zdane trzy testy na walkę wręcz.
Fajnie.
E, pierwszy test wygląda tak, że e, jesteś w stanie się obronić. Drugi raz też się bronisz. Za trzecim razem przejmujesz inicjatywę.
Mm. A później jak przejmę inicjatywę, mogę spierdalać?
No niby tak.
Możesz.
Okej.
Tylko że wtedy dostajesz automatyczny cios w plecy. Tak czy tak.
Więc przed pierwszym ciosem, przed pierwszym ciosem Johna się zasłoniłeś, przed drugim się zasłoniłeś, a trzeci zablokowałeś, bo nie trafił i teraz ty przejmowałeś, przejąłeś inicjatywę.
No.
Okej.
Tylko pamiętaj, że jak zaczniesz uciekać, to y, dostajesz jeden automatyczny cios w plecy.
Plus, jako że on jest teraz w stanie furii, twoje przejęcie inicjatywy było dla niego ciosem, więc Boruwa obrywał lekką ranę.
Fajnie. Ty to zapisujesz, czy mam sobie zapisywać?
A gdzie?
Zapisuję sobie.
Zapisujesz? Okej. To, ej, to ja, to ja się pójdę tam odlać, dobra, zjeść coś i wrócę za pięć minut, co?
W lewą rękę.
<laughs>
No okej.
No. O teraz, no, jestem zombie. Za brains. Nie, Rudy?
Już wiem, kto tu będzie miał w tej sesji implanty.
O kurwa. Ała.
Boruwa, cieszysz się?
Tak, będę, wezmę sobie mechaniczną łapę z miotaczem ognia wbudowanym. Wow!
Boruwa, ja też będę miał implanty, bo zaraz mi oderwiesz rękę, mogę się założyć.
Okay. <laughs>
Powodzenia, idę się odlać i załamać.
Dzięki.
Ty spieprzasz, tak?
Nie no, jak przejąłem inicjatywę, to mogę spieprzać, czy mam go napieprzać, czy co?
To jest twoja decyzja.
Bo ja nie chcę, ja nie chcę go uszkodzić.
Go obezwładnił.
No właśnie nie mogę.
Czemu?
Bo on ma furię.
<laughs> Bo on cię napieprza kolbą.
I berserkera. Mogę mu złamać Springfielda?
E, możesz.
O nie, bo on się jeszcze bardziej wkurzy wtedy.
Chyba.
Dobra, to chcę mu wyrwać jakiegoś, jakoś tak tego Springfielda, nie?
No okej, ale to będzie w tym momencie trudniejszy test. Jako że nie atakujesz e, Borówy, tylko atakujesz jego broń. E, to będzie trudny.
Oki.
I za trzy segmenty.
Oki. To znaczy, nie, że chcę mu zabrać broń, ale chcę go jakoś obezwładnić, żeby, wiesz... Trzymać jak najdłużej. Bo wiesz, te, to z tego co wiemy już, z tego co się dowiedzieliśmy, to nie trwa wiecznie. To, to po jakimś czasie zanika.
Zgadza się.
No, także ja go chcę przytrzymać jak najdłużej. Także co muszę <laughs> zrobić, żeby go... Dobra, po prostu robię tak, żeby...
Trzy segmenty.
Okej. Żeby, wiesz... Nie chcę mu nic zrobić, ale też, wiesz, nie chcę go jakoś tam zabić. Znaczy siebie zabić.
Masz tylko dwa sukcesy, potrzebowałeś trzech.
Kurde.
I Borówa przejął inicjatywę. Dobra, i teraz twoje trzy dwadzieścia.
O ja. Jeden sukces tylko.
Ale będzie wpier...
Czyli dostajesz raz w ryja.
Jeb. <laughs>
Tułów konkretnie.
<laughs> Raz w ryja, w, tułów, w tułów do, do konkretnie. O, tak.
No, to była, pierwsze było figure of speech, a drugie było wylosowane miejsce obrażeń.
Okej. To, to teraz muszę coś zrobić, tak?
Teraz e, może sobie rzucić Mike na inicjatywę.
I to co, znowu trzy?
Bo minęło twoje zaskoczenie, więc możesz sobie rzucić, tak.
Ile już tur minęło, ej?
O. I co teraz?
Sprawdzam. Mhm. No to jesteś po nich wszystkich. Czyli jak zadziała Borówa, zadziała Poliwus, to potem działasz ty.
Teraz działam?
Teraz działa Borówa. Dobra, Poliwus.
Macie szczęście, że nie mam specjalnie dużej budowy. Nie.
Dobra, ja się drę tam do, do tego, żeby on spróbował go, żebyśmy go obezwładnili.
No kurde, słabo.
Nie, nie aż tak źle. Lepiej niż ja.
Nie no, jedenaście, trzy i piętnaście, no w sumie on miał czternaście, szesnaście i sześć.
Więc tak, Boruwa miał dwa sukcesy, ty masz trzy, więc przejmujesz inicjatywę, a jako że jest to furia, to przejęcie inicjatywy wiąże się z zadaniem ciosu, kolejna lekka.
Dopiero dwie lekkie! Wow.
No?
No to jakoś z tego wyjdę może.
Bo wiesz, ja cię naparzam rękami, nie naparzam cię kolbą czy czymś, bo nie, nie chcę broni sobie połamać, nie?
Tułów.
Na tobie.
Dzięki. <laughs> Dzięki. Ej, ale Majku nie musi teraz być specjalny, nie musi być związany z walką.
Mike y, rzucił na inicjatywę, teraz jest jego kolej w walce. Co robisz, Mike? Znaczy Francis.
A?
Kopnij go w ryj, żeby odpadł do tyłu.
O, dokładnie.
Ale pamiętaj, że mnie bijesz, ej.
Nie, nie biję ciebie, tylko biję...
Nie, biję Rudiego, bezmózgą maszynę.
Właśnie.
<laughs> Ale gdzie ja jestem?
A nie można go tak jebnąć, żeby się obudził albo coś.
Ej, w sumie ja, ja mogę wyciągnąć nóż.
A? Mm, Majku! Daj na medycynę! Może jest coś takiego? Jak otrząsnąć gościa spod furii.
Smacznego, Boruwa.
Dzięki. No bo się zdenerwowałem, no.
<laughs> Bo jak się denerwujesz, to jesz, tak?
<laughs>
Nie, ale mam słodycze, no to muszę coś robić, nie? Nie będę na butelką się napierdzielał z nerwów. Majku, zdaj na medycynę, może będziesz, może wymy- wykombinujesz, przypomni ci się jakiś sposób na oprezentacji.
No, no to rzucam na medyc.
Boruwa, to nie ma sensu, dlatego że pierwszy raz spotkałeś się z czymś takim, to już wcześniej wiedziałeś, bo jak widziałeś przecież tych ludzi, którzy pod wpływem tych ataków padali, wiesz, że objawy trwają około pięciu minut.
O, to spoko! Przez pięć minut.
Pięć minut dostawania po ryju przeżyjesz.
Mm, <laughs> jakoś żyję.
<laughs> To jest dla ciebie?
Dobra, no to powiedzmy, że minęła już minuta, możesz sobie rzucić e, trudny test kondy- kondycji Boruwa.
A jako, że nie mam kondycji, to to jest bardzo trudny.
Tak.
Fajnie.
Poniżej czterech.
Wow. Jest! Jest! Przechodzi w trudny! Ku...
Ale mimo to wciąż niezdane.
Mi to da. Dobrze.
<laughs>
Aj, aj, aj. A to nie...
jeden szesnaście.
To, a to się nie zmienia? Nie zmienia się ten poziom. Ej.
No zmienił się, ale tak masz za mało.
Ale wcześniej był też bardzo trudny.
E, no tak, bo cały czas jest na jednym poziomie.
No to się pytam, czy się zmienia poziom.
No zmienia się, bo masz suwak. Bo masz jeden.
O, mm, no mi chodzi, że organizm przyswaja trucizny i jest coraz mniej. O to chodzi.
Nie.
Jemu, on się pyta o to, czy w następnej rundzie będzie rzucał dalej bardzo trudny czy trudny.
Bardzo trudny dalej będę rzucał.
Cały czas bardzo trudno. No Mike, co robisz? Raz, raz.
Co ja robię?
No.
No to skoro z tą medycyną nie wypaliło...
Nawet nie zdawałeś.
Spierdalam! Nie no, no to...
Babu go w mordę, a nie.
Okej.
Obi, obi mi mordę i tyle.
Nie, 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 nie. Chcę obezwładnić borówę.
Okej, no to w takim razie spróbuj sobie rzucić e, trudny trzy ka dwadzieścia na zręczność, na walkę wręcz.
Eee, trzy ka dwadzieścia.
trzy D dwadzieścia, no.
Znaczy no. Ej, o dobra, jest. Cyk.
dwanaście, siedem, siedemnaście.
Trudny ma zdać?
I co wygrałem?
Nie.
<laughs>
Kopa w mordę.
Nie, nie wygrałeś.
Co muszę zrobić, żeby go jednak obezwładnić?
Rzucać dalej, ale nie teraz. W następnej rundzie dopiero.
Aha.
No to jedziemy dalej. Teraz, teraz to KanuBan ma inicjatywę.
No i pięknie. jeden osiem siedem. O fuck. pięć siedem jeden. Dzięki.
Ale ciosy zostały zablokowane. Mike?
Więc dalej.
Ale dalej moja inicjatywa, więc wiesz.
Dalej.
Tak.
Znowu ja?
Tak.
O. Eee. O.
O Boże.
<laughs> O, dwadzieścia.
dwadzieścia sześć siedem.
Zostałeś w pysk.
Tak, przypadkowo dostajesz w pysk.
Co?
Masz draśnięcie.
Poślizgnąłeś się, uderzyłeś się swoją ręką.
<laughs> Taki zamach, taki duży łuk, jeb. Sam se w mordę dał.
W jakiejś bajce były takie właśnie opcje, że tak się zakręcił, że się walnął w pysk.
Tak, tak.
Próbuję sobie przypomnieć, w czym to było teraz.
Magia kreskówek. Nie mam zielonego pojęcia, ale dobra. Obijaj mi mordę dalej. Druga minuta walki?
Nie wiem, czy to nie było w jakimś papaju albo w czymś takim.
No też coś było w pokoju. Dobra, nieważne. Rudy.
No jeszcze jedna wymiana ciosów i będzie druga minuta.
Czyli dwie... Co? Dwie tury?
Ale co, jak? Pięć rund powiedziałeś.
KanuBan pięć minut.
Ale mówię, że przyjmujesz nad jego postacią pięć rund. Ach ty.
Dobra, niech będzie. Eee,
No.
Jeszcze trzy. Round three. <laughs>
<laughs> Nie, cztery.
Nie, final round.
Znaczy trzy teraz jest. Teraz jeszcze dwie zostały.
No to mówię. Round three. Fight.
Trzy, dwa, jeden, jakie rzuty.
Sześć. <laughs> No. Pokaż, co potrafisz, Boruwa. Wyrzuć trzy dwudziestki. Nie, bo mi teraz ubiją mordę.
Dwudziestkę chociaż jedną rzuć. Tak.
Tak, dwa razy dostałeś mordę.
W mordę to znaczy, w mordę to znaczy w prawą nogą, w prawą nogę i lewą dłoń.
To mam kolejne dwie <laughs> Właśnie, w co dostałem? To mam już jedną lekką na klacie, jedną lekką na ręce.
W lewą nogę i tułów.
No to...
Mówiłem.
Jeszcze jedna lekka i mam ciężką na tułowiu.
Ty już masz ciężką na tułowiu i jedną lekką.
Dwie lekkie.
Znaczy nie, czy... No.
Dwie lekkie to jest jedna ciężka.
Ej, w sumie
No.
No a dostałem dwie w tułów.
to Borów...
No dobra, dobra. Niech będzie.
Kurde, już, już chciałem powiedzieć, że Boruwa
Sumarycznie liczyłem.
No właśnie.
powinien rzucać na skutki ran. Kurde.
Nie rzucaj na skutki ran, bo jeszcze mi połamiesz żebra. Szczęście, że czegoś takiego nie ma.
Nie, znaczy ty powinieneś rzucać, bo ten... Ee... Odporność na ból powinieneś rzucać, nie? Czy coś takiego, ale ty masz berserkera, więc to się nie liczy.
Ja mam berserkera.
Zapomniałem. Dobra, teraz Majku.
Majku się wyciszył na chwilę. <laughs>
No, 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 co ja?
No, teraz twoja tura.
Rzucasz.
To samo ciągle, dalej mi obijaj.
Jak się cieszy, że go biją.
dwanaście, trzynaście, cztery, wow.
Znaczy ja się nie cieszę, no. Chcesz to mieć za sobą.
Ostatnia runda teraz się zacznie. Dobra.
Nie, teraz run.
Co, co on mu zrobił?
Gówno mu zrobił.
Zabiłem go?
Nic? Aha, okej. Ale na czwórce nawet?
Jeden suk.
KanuBan, jeszcze, jeszcze raz twoja inicjatywa.
Ostatnia.
Tak.
A ja nie mogę sobie rzucić na kondycję!
Nie.
<laughs>
No to nie.
Bo oblałeś dwa testy.
Cicho. Wolę oblewać niż świętować.
Ej, w sumie jak... W sumie jak oblewasz, to się po, powinno podnosić o jeden, ale okej.
Cicho!
Okay. Także się cieszę. Bo to teraz powinieneś zdawać na tym.
No cicho, to ma...
Na jakimś tam mistrzowskim stopniu.
Nie ma fartu.
Bo po farcie jest jeszcze mistrzowski i arcymistrzowski.
<laughs> Level Pro!
Tak. dwieście procent utrudnienia, co to jest? No, Rudy, rzuciłem.
To jest...
cztery, jedenaście, trzy.
A on się obronił.
Dobrze.
Ja to...
Nie dostanę tak mocno w mordzie.
Dobra. I teraz jest ostatnie starcie. Mike.
Ej, ale Rudy, nie mów mi, że ta trucizna zabija potem opętanego, jak się skończy, co?
Przecież i brat przeżył, i ten, co mordował dziewczynę, przeżył.
Okej.
Mike rzuca się i niczym gościu z, z amerykańskiego futbolu tak zgarnia Johna. I to wygląda tak, że KanuBan bije się z Johnem, a nagle John mu znika przed oczu. Rozgląda się, patrzy, a Francis przygniata Johna do gleby. Próbuje go skrępować. Chwilę jeszcze John się miota. Jeszcze z dwie minuty. Po czym słabnie i traci przytomność.